Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was film, który zapewne pojawi się na wielu kanałach na polskim YouTubie, a mianowicie film dotyczący promocji minus czterdzieści dziewięć procent w Rossmannie. Ta promocja pojawia się cyklicznie co jakiś czas. Ja natomiast nigdy filmu na ten temat nie nagrywałam, a w tym roku postanowiłam to zmienić. Dostałam jakoś w zeszłym tygodniu też wielką pakę od marki Coty właśnie z produktami, które będzie można dostać w Rossmannie po tej czterdziestodziewięcioprocentowej zniżce. Część z nich rozdałam, część z nich zachowałam, um, więc pokażę Wam zarówno te produkty, jak i produkty, których używam już od bardzo, bardzo dawna i które mi się po prostu sprawdzają. To, co na pewno warto kupować w przypadku takiej promocji, to są marki typu L'Oreal albo Bourjois, które normalnie po prostu są bardzo drogie. Zacznijmy od L'Oreala, dlatego że z niego mam stosunkowo mało rzeczy. E, lubię maskary z L'Oreala, na pewno tusze są warte polecenia, ale nie wszystkie. Ja najbardziej lubię ich wodoodporne tusze, Um, te takie ze standardowymi szczoteczkami. Nie skradły mojego serca jak na razie tusze te Volume Million Lashes i te ich wszystkie odmiany. E, natomiast to, czego używam od lat i co bardzo lubię, to jest zdecydowanie Super Liner z L'Oreala, e, który ma taki gąbeczkowy aplikator. To nie jest pędzelek, tylko to jest właśnie gąbeczka. E, oprócz tego już od <laughs> bardzo długiego czasu używam tego błyszczyka. To jest Glam Shiny, on jest w odcieniu Addictive Peach. Ja go bardzo lubię, bo on daje ustom taki naturalny kolor. No i rzecz, której też mam kilka egzemplarzy w swojej kolekcji, to są te cienie Infallible z L'Oreala. To, to jest akurat Coconut Shake, czyli taki idealny e, nudziak na co dzień, który fantastycznie się sprawdza. Um, oni mają też niektóre podkłady bardzo fajne, ale ja, ponieważ teraz przestawiłam się na e, kremy B B, to już L'Oreala bardzo dawno nie używałam. Natomiast na pewno warto zwrócić na te kosmetyki uwagę, e, jako że są one po prostu normalnie dużo, dużo droższe. Drugą marką jest Bourjois i Bourjois też jest stosunkowo drogą marką, tak normalnie powiedziałabym. Ja od zawsze Bourjois kojarzyło mi się z moją mamą. Produkty, których używam już od dłuższego czasu i które lubię, to jest na przykład ten podkład Un deux trois Parfait. Boże, nie umiem mówić po francusku. Najlepiej bym powiedziała one, two, one, two, three perfect. Um, I ja go mam w odcieniu chyba wanilia. Taki jest nawet light vanilla. Um, bardzo lubiłam też ten e, standardowy ich podkład. Boże, jak on się teraz nazywa?
Boże, ten taki owocowy, wiecie, o co mi chodzi. Ja pierdzielę, mam dziurę w mózgu, no wiecie, o co mi chodzi, ale ja go już od dawna nie mam, em, więc nawet nie mam jak wam pokazać, dlatego właśnie zapomniałam, jak się nazywa. E, z produktów, które też używam i lubię, a których na przykład Karolina nie lubi, to są te e, Rouge Edition Velvet. To są e, pomadki te takie matowe. Em, to nie są najbardziej trwałe pomadki matowe, jakie ja mam w swoich kole- w swojej kolekcji, e, ale mimo wszystko lubię je, mają fajne kolory i to jest akurat najnowszy kolor, który dostałam teraz. Teraz on się nazywa zero siedem Nudist. Um, mam też em, dwa takie ostre, coś w tym stylu, to akurat nie jest Bourjois, tylko Bell, ale e, coś w tym stylu. Mam dwa takie, właśnie Ping Pong i Flamingo i jeszcze mam jeden taki nudziakowo-różowy i to będzie właśnie mój czwarty, je bardzo lubię. I oprócz tego jest tutaj em, też druga rzecz, która dla mnie jest nowością, na, na temat której się jeszcze nie wypowiem, e, bo to też jest e, Rouge Edition, ale w tej wersji takiej soufflé. Em, ja go mam w, w odcieniu e, Fuchsia Melon, czyli taka fuksjowa pianka, można powiedzieć. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa, ale kolor zapowiada się bardzo przyjemnie. Oprócz tego z tych nowych rzeczy, na które polecam Wam zwrócić uwagę, jest na przykład korektor Radiance Reveal. Um, i ja go mam w odcieniu zero dwa e, Beige. Um, on jest w, taki, w tym opakowaniu bardzo podobny do tych właśnie e, Rouge Velvetów i jestem go niezmiernie ciekawa, bo pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego. Na początku miałam w ogóle wątpliwość, z jakiej to jest firmy, no ale to potem jakby zauważyłam, że jest Bourjois. Um, drugi produkt to jest puder, puder transparentny, on jest w białym opakowaniu i on ma to takie, to lusterko się tutaj odwraca, nie będę Wam tego lusterka pokazywać. W każdym razie sam puder w sobie jest biały, czyli zobaczymy, jak będzie się sprawdzał właśnie, czy nie będzie nam robił mąki na twarzy, ale samo to opakowanie bardzo, <laughs> bardzo mnie interesuje i kręci. Um, także to jest kolejna rzecz. Um, no i mam też tutaj dwie maskary. Jedna jest mi znana, co prawda jej nie używałam sama jako ja, ale widziałam na jej temat dużo filmów. Um, I to jest ta e, Twist Up the Volume, czyli tutaj mamy takie wichajsterek, którym się przekręca um, tą szczoteczkę i coś, co widzę po raz pierwszy, czyli Volume Reveal, um, i e, ona ma już, z tego co widziałam, szczoteczkę silikonową, nie do końca jest to e, mój klimat, um, więc najprawdopodobniej ta w ogóle na pewno pójdzie do mojej mamy, um, natomiast z tą jeszcze nie wiem, co zrobię, czy będę jej próbowała sama, czy też oddam mamie, bo moja mama jest wielką fanką właśnie maskar z Bourjois. Um, no i też coś, co nawet nie zdawałam sobie sprawy, że Bourjois ma w swojej ofercie, czyli Brow Design. To jest żel do stylizacji brwi. Ja go mam w odcieniu zero trzy i nie umiem przeczytać, co tu jest napisane. Wybaczcie.
Ale y, jestem tego produktu bardzo, bardzo ciekawa, więc też zwróćcie na niego uwagę, jak będziecie robić swoje e, zakupy właśnie promocyjne. I ostatnia rzecz z Bourjois to jest cień. Cień w tym ich takim standardowym, niestandardowym opakowaniu, bo teraz wydaje mi się, że te opakowania są bardziej płaskie niż e, były kiedyś i też sam cień sobie nie jest aż tak bardzo wypukły. E, ja go mam w odcieniu zero dwa Jeune Rose, jeżeli dobrze mówię. E, czyli taki typowy, wiecie, rozświetlający cień na co dzień do każdego makijażu, bardzo, bardzo ładnie wygląda. Akurat cienie z tego typu chyba miałam i całkiem nieźle się sprawdzały, więc jeżeli jakiś kolor wpadnie Wam w oko, zdecydowanie zwróćcie na nie uwagę. Kolejna marka to jest Rimmel i Rimmel ma dużo produktów takich typu albo totalne buble, albo po prostu hity nad hity. Ja najbardziej lubię ich produkty do ust. One dla mnie się najlepiej sprawdzają i e, średnio lubię ich maskary, podkłady, to też jeden mi się sprawdzi, drugi mi się nie sprawdzi, więc to też jest taki na zasadzie, wiecie, e, troszeczkę e, ruletki. Natomiast ich produkty do ust są fantastyczne i e, pierwsze co, no to Apocalypse. To jest produkt, który był dostępny jeszcze zanim w ogóle płynne, matowe pomadki się pojawiły, bo de facto to jest pomadka, ale ona nie jest matowa, ona jest dość trwała, ale nie aż tak bardzo trwała. E, tutaj w, przy-, w moim przypadku przenoszenia aparatu muszę z nią bardzo, bardzo uważać, ale mimo wszystko kolory mają piękne i to jest jeden z moich absolutnych faworytów, czyli Apocalyptic. Wiecie, że to był mu, swego czasu mój taki sygnowany kolor. Um, oprócz tego bardzo lubię też ich serię Moisture Renew e, i tutaj mam um, akurat e, odcień As You Want Victoria. Naprawdę przefantastyczny oleśkowy kolor, uwielbiam, nosiłam go swego czasu bardzo, bardzo dużo. Um, no i nowość, która, um, którą właśnie dostałam w tej paczce, a nad którą czaiłam się przy moim ostatnim zamówieniu z kosmetyków z Ameryki, um, to jest właśnie e, Rimmel The One i ja mam w odcieniu Best of the Best i to jest taka fantastyczna czerwień, no już widać, że to jest mój kolor, prawda? Widać to od razu. Także jeszcze jej nie używałam, jestem jej niezmiernie ciekawa, ale recenzje na temat akurat tej konkretnej szminki są bardzo pozytywne, więc będzie dobrze. No i mam też tutaj coś, co używałam i lubię, zresztą nawet mam dzisiaj zrobione tym kreski. To jest liner Scandaleyes, ten w pisaku z tą cieńszą końcóweczką. Bardzo fajna sprawa, ja na zmianę używam właśnie linerów w pisaku z linerami w pędzelku, u mnie to jest bardzo, bardzo różnie, jak mi się tam zachce, ale ten na pewno zdecydowanie Wam polecam. Kolejna marka to jest Maybelline i jeżeli chodzi o Maybelline, to coś, co zrobię Wam taki mały spoiler, pojawi się w najbliższych ulubieńcach. To jest ich chyba najnowsza, tak mi się wydaje, paletka The Nudes Ona jest w ogóle personalizowana, bo ja ją dostałam. E, już ma trochę usyfione pudełko, ale nie przejmujcie się tym. Używałam jej niesamowicie dużo w tym miesiącu. Naprawdę fantastyczna paletka do zrobienia zarówno dziennego, jak i wieczorowego makijażu. Macie tu wszystkie potrzebne kolory. Ja najczęściej używałam tego środeczka. Nie wiem, czy to jest w jakikolwiek sposób dla Was widoczne, ale tak. Ehm, także fantastyczna paletka i ja ją uwielbiam. Musicie ją obczaić koniecznie, bo naprawdę to jest taka w tym momencie moja paletka, jak to się mówi po angielsku, go to. Jak nie mam czasu się zastanawiać nad tym, co chciałabym mieć na oku, to właśnie sięgam po nią i jest mi najprościej i ją też zabieram na wyjazdy. E, oprócz tego tusze. Tusze wodoodporne Maybelline'a bardzo, bardzo lubię. Aktualnie używam The Hyper Curl e, Volume Express właśnie w wersji wodoodpornej. On ma szczoteczkę e, standardową, w sensie nie silikonową, ale podkręconą delikatnie. Bardzo, bardzo je lubię. One są takie nie mocno sklejające, a mimo wszystko podtrzymują mi ten skręt akurat tyle, ile mogą podtrzymać, bo jak wiecie, rzęsy mam trudne. Um, także tusze z Maybelline'a naprawdę bardzo lubię, o czym wydaje mi się, że powinniście wiedzieć, bo często się w moich filmach przewijają. Um, produkt bardzo fajny, o którym kiedyś mówiłam w ulubieńcach, który mnie zaskoczył, bo jest to róż w kremie i jest to Dream Touch Blush i ja go mam w odcieniu zero dwa. Um, naprawdę jak na osobę, która jest totalnym lajkiem, nakład- lajkiem w nakładaniu kremowych produktów, tak ten totalnie skradł moje serce i no jest super, przepiękny kolor, bardzo ładnie, świeżo wygląda. No i oczywiście hit, o którym wszyscy wiedzą, to są Color Tattoo. Ja mam tych odcieni kilka. Tutaj akurat zabrałam ze sobą taki z, jakby z nowszych odcieni, które pojawiły się już jakiś czas temu w ich kolekcji, ale jednak mimo wszystko jest to jeden z nowszych odcieni, to jest Creamy Beige dziewięćdziesiąt osiem. Fantastyczny, codzienny kolor, naprawdę rewelacja. No i tutaj zostały nam już drobiażdżki. W tej paczce znalazłam też produkty z Sally Hansen, rzecz, której szukałam, nie szukałam, bo to jest tak, że ja chciałam tego produktu spróbować, ale on mi jakoś tak, nie wiem, nigdy nie wpadł w oko. To jest Sally Hansen Instant Cuticle Remover. Jego właśnie znalazłam w tej paczce i jestem bardzo, bardzo jego ciekawa, bo to jest produkt, który wiele osób poleca i ja chcę go spróbować. Akurat kończy mi się mój żel taki inny z Sally Hansen, który mam do usuwania skórek, więc ten będzie rewelacyjny. I oprócz tego, um, o, tam było kilka innych lakierów, ale ja zostawiłam sobie tylko jeden. Również z Sally Hansen, z tej serii Complete Salon Manicure, idealny oleśkowy kolor. Jak wiecie, na co dzień noszę hybrydy, teraz zresztą też mam, ale na stopy używam zwykłych lakierów i właśnie w tym celu zatrzymałam sobie ten lakier. Jeżeli Wy używacie standardowych lakierów, to zdecydowanie lakiery z Sally Hansen Wam polecam, bo są bardzo dobrej jakości. Wszystkie ich um, te linie. Ja nie miałam nigdy złych doświadczeń z lakierami Sally Hansen. Lubię też lakiery z Rimmela, jak doskonale wiecie, z tych drogeryjnych. Wibo też ma całkiem fajne lakiery. A i właśnie, no i ostatnią rzeczą, jeżeli jesteśmy już przy Wibo, Wibo ma coraz więcej, oni bardzo poszerzają swój asortyment, jeżeli chodzi o kosmetyki. Natomiast dwa takie moje absolutne hity, do których wracam już od wielu lat, już nie wiem, który raz je kupuję. To jest przede wszystkim wodoodporny, chociaż on wodoodporny nie jest. I to mówię za każdym razem, jak go pokazuję. Ale powiedzmy, że wodoodporny eyeliner Wibo, ten w kałamarzu, najlepszy, najcieńszy, najbardziej precyzyjny pędzelek. Ten akurat jest już do wyrzucenia, bo się skończył, ale przynajmniej mogę go Wam pokazać. No i żel do brwi e, Eyebrow Stylist, który w swojej kategorii cenowej jest po prostu najlepszy. On ma taki dosyć specyficzny, bo trochę metaliczny kolor, ale y, na moich brwiach sprawdza się idealnie. Wydaje mi się, że jest to jedyny kolor, jaki y, tego żelu jest, więc nie wiem, czy blondynki będą się w nim dobrze czuły, ale dla wszystkich brunetek i osób z ciemnymi brwiami serdecznie polecam. Dobrze, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o mój e, film z promocją Rossmannową minus czterdzieści dziewięć procent. Promocja zaczyna się trzydziestego września, więc już za kilka dni, e, bo na pewno uda mi się ten film załadować przed tą promocją, mam przynajmniej taką nadzieję. I będzie trwała bodajże do szesnastego października, jeżeli niczego nie pomyliłam. Jeżeli uda mi się znaleźć szczegółowe informacje, to wkleję Wam na dole, która sekcja, bo jak wiecie, tam osobno są paznokcie, osobno usta, osobno twarz, bla bla bla. Która sekcja w którym tygodniu będzie właśnie na promocji, abyście mogły sobie zakupić i upolować Wasze wymarzone produkty. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zostawcie też koniecznie Wasze typy dla innych osób, które um, szukają właśnie propozycji na to, co kupić w ramach tej promocji minus czterdzieści dziewięć procent. Napiszcie o tym w komentarzach. Um, w opisie znajdziecie wszystko to, co będę mogła znaleźć na ten temat oraz wszystkie moje media społecznościowe, abyście mogli być ze mną na co dzień. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to jak zawsze gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyście mogli być wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem, pa pa!